Before I tell my parents that I'm moving out, I have a little feeling of guilt.
Mam poczucie winy, że się wyprowadzam od rodziców. Mama będzie samotna, dlatego zamierzam ją wyciągnąć z domu i namówić na nowe zajęcia.
That means mom is going to be alone. So I want her to get out of the house, do some new activities, maybe make some new friends.
Uznałam, że polubi aqua aerobik, ponieważ trenowała kiedyś pływanie synchroniczne.
I think the perfect thing for her to do is to come to the water aerobics class at the gym because she used to be the captain of her synchronized swimming team.
Is there going to be anybody else in here is what I want to know.
Ktoś tam będzie?
Well, I reckon there might be somebody else.
Zapewne. Gdzie nasze szafki?
Where are we?
Whitney, I need to change in private because
What?
Wolałabym się przebrać na osobności, jeszcze ktoś wejdzie, jak będę goła.
about the time that I am unclothed, somebody's going to come in.
Mom, it's fine. You just take your clothes off.
To nic takiego.
I was a little sensitive about being there with this group of women who all really looked like they were in shape.
Czułam się nieswojo wśród kobiet, które mogły się pochwalić doskonałą sylwetką. Panie bywają okrutne wobec siebie.
And sometimes women can be so cruel and they will point at you. Excuse me, is there a restroom in this part?
Jest tu łazienka?
Oh, thank you so much.
Dziękuję.
Here I am, almost 400 pounds.
Przebrałam się mimo ogromnej nadwagi, natomiast mama robiła problemy.
Mom, I think you can put on your one piece.
All right, turn it sideways. So your jumping jacks are side stepping.
Pajacyki i przesuwamy się.
Hello, how are you?
Hi, I'm Whitney.
Welcome. All right, we're just sidestepping our jumping jacks back and forth.
Ćwiczymy pajacyki.
Okay. Mom makes her grand entrance into the pool area wearing her sunglasses, bathing suit, and her pantyhose.
Mama wkroczyła na basen w wielkim stylu. Okulary przeciwsłoneczne, kostium i rajstopy.
I don't know what century women used to wear pantyhose with their bathing suits.
Nie mam pojęcia, w jakiej epoce wchodziło się w rajstopach do wody.
It's not this one, I know that.
Masz na sobie rajstopy.
Whitney, they hold everything in.
Trzymają wszystko na miejscu. Podejrzewam, że inne panie też je noszą.
Am I the only one in here who has on pantyhose? I think not.
Babs sticks to her southern roots, and if that means wearing her pantyhose in the pool, then that's what Babs is going to do.
Babs ma południowy charakter. Jeżeli zaprze się przy kąpieli w rajstopach, nic jej nie przekona.
Bless her heart.
Co poradzić?
Jump.
Out and in.
Skaczemy.
Okay, you got your options.
Skrzyżować ręce i nogi.
Cross your arms, cross your legs.
Even though Mom used to be a synchronized swimmer, it is clear that today she's completely uncomfortable.
Mama ćwiczyła pływanie synchroniczne, ale dziś czuła się wyraźnie nieswojo. Potrzebuje kilku lekcji, żeby nabrać pewności siebie.
It's going to take her several classes to build up her confidence.